Lucky Luke, tak mnie nazywają. Mój rewolwer nie daje za wygraną. Luke, Lucky Cowboy, co trafi zamiast konia Kawasaki.
Witam wszystkich serdecznie! W dzisiejszym odcinku pokażę wam sceny, które były niepublikowane w odcinkach, różne śmieszne akcje i zapraszam do oglądania. Zacznę od odcinka, w którym najlepiej się bawiłem. Też było najwięcej śmiesznych akcji, jakie nas spotkały. Magnes z Krzysztofem. Krzysztof, ciebie serdecznie pozdrawiam, a my lecimy ze scenkami.
A tataraków tu niesamowita ilość. Walczą ze mną tataraki. No dobra, damy radę. Szpula we wiadrze, jeszcze butelka leży po Colesbergu. Też ją wezmę od razu, schowam. Gluty wypadły. Ciepło jest fajnie.
Jest aż za, za gorąco.
Burza ma być. Na kąpielisku patrzyłem, tak ludzi było słabo, bym powiedział nawet. Także, nie, byłeś dzisiaj gdzieś?
Rozmawiałem z... Nie, nie.
Nie.
Ale ja leżę, do, do, dochodzę do siebie po wczorajszym.
Aha.
Po...
O, tam się bóbr właśnie spławił. W sensie kluknął w wodzie. Jak tu przypłynie, to może być nieciekawie. W razie co magnesem go łupnę i będę spierniczał. No. A i jeszcze jedna opcja, że jak y, dwa magnesy nasze, nasze się zetkną, to będzie problem. To jest tak zwany pocałunek śmierci. <laughs> Dobry. My sprzątamy śmieci. Śmieciarze tak zwani. Opa. Kurde, telefon mi spada co chwila. Guziki się wciskają. Tak, sama sałatka. Mm, same słodkości. Dobra, coś będzie, to wam pokażę. Coś mam jednak na oko. O, się rozpadło.
Może i nie na oko, nie wiem już sam. Nie, to do magnesu jest przyczepione. To nie jest na oko, wiecie? Znaczy tam nic nie widzicie, oczywiście, bo jakiś cap wam zasłonił. Tak, do magnesu to było przyczepione. Ale to taka destrukt totalny. Dobra. Idziemy zobaczyć, co Krzysztof znalazł. Dobra, a mam tę gumeczkę taką, ale to już jest totalny.
Nie, nie, ale jest haczyk.
Poczekaj, żeby się nie poharatał.
Dobra, dobra, spoko, ale haczyk jest.
Weź te gumki to do tego.
Do śmieci?
Nie, do tego kobła wsadź.
No tak. Haczyk dawaj, bo to jest...
O.
Ktoś tu bo...
Ale to trzeba roz, porozplątowywać.
Bo to jest zestaw...
<laughs>
Yy, jak to się nazywa? Haczyk jest...
No co tam, jakiś haczyk, tak jakby przypon to był. Poczekaj, bo mi się to poplątało tu.
To jeszcze pewnie będzie krętlik. No to wcale możliwe, że to... Ale haczyk jest połamany.
O, o, o jest, dobra.
Połamany.
Wyciekło. Uważaj, żeby się nie poharatał.
Nie, nie, spoko.
Tu coś masz, jakiś gadżet wędkarski.
Tu jest krętlik. Zagrawką. To bardzo może, to nawet może być mój zestaw na, na okonie.
A to taką gumkę destrukta.
Ale nie, ona się już nie nadaje do niczego.
<laughs>
Krętlik zresztą też. Ma, jest ten, jest, no tak jak mówię, destrukcja. Chyba mój zestaw.
Ale tu jest ciekawie. Zobaczcie, same kapsle. Pełno kapsli. Kapsel na kapslu. Dobra, na razie rzucę tego kapsla tu. Ja tu chyba przyjdę z takim magnesem na krótkiej lince i z góry go przyczepię i tu, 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 tu będę strzelać tylko. Kurde, ja to bym chyba i z wykrywaczem, i z sitkiem to i tu bym wlazł.
To znaczy tak, tu byś nie komu.
Tu podejrzewam, że żadnego wariata jeszcze nie było.
Na pewno nie. A wiesz, gdzie prędzej się znalazł?
No i dobra. Recykling pełną gębą. No. Także fantów jest mało, ale towarzystwo jest fajne. O, ja to chyba kasę na oko widzę. Albo zawleczkę. Nie, zawleczka. Kurde, ja myślałem, że kasa. <laughs> Ach, już myślałem, że będę bogaty. A tu niestety. To mnie prowadzi swoimi ścieżkami. Także trzymajcie kciuki. <laughs> Nie, nie, źle. Ale normalnie tu jest piasek po brzegu. Na komary i kleszcze jestem spryskany opryskiem. Ale ten oprysk podejrzewam, że tak niedużo daje. O, akacja kuje. Puszka popijącej młodzieży.
Ja cię. Pozbieramy butelki po drodze. Ja cię kręcę.
Boi się, boi się, boi.
Dwóch strasznych chłopów. Ojej, o, ktoś winko pił, widzę, impreza była, ale nie posprzątał po sobie. Piesek nas zaatakował.
Pan może dać ciasteczko. A ja. Nie chcesz, ona nigdy.
Nie, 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 bo ona mnie nie zna.
O, jaka zestresowana jest.
Ale nie, nie, lepiej może się nie przyzwyczajajcie ludzi, psa, żeby brało do ludzi, może ze względu bezpieczeństwa.
No my straszni jesteśmy.
Ona i tak wszystko opchnie. Teraz akurat się boi.
A, no dobra. No bo się przestraszyłem.
O, ja jestem ciekawszy chyba. Piesek się mnie nie boi. Co? Nie boisz się?
Ja wylazłem pierwszy.
Ja tak widzę, że z zębami trochę leci.
No normalnie szok. O Jezu, ty nigdy nie szczekasz na ludzi.
Nigdy nie szczeka na ludzi, normalnie szok.
Szok! Jaki stres pies przeżył.
Obrońca nasz.
Ma, jak dwóch dzikusów z krzaków wyszło.
Reakcja prawidłowa na obcego.
A już lepiej.
Prawidłowa reakcja na obcego.
Trochę lepiej.
Tak.
Już. Dobra.
Dobra, idziemy.
To miłego dnia.
I wzajemnie.
Do widzenia. Aha.
No to śruba marki śruba.
Mówisz, że zegarek spadł komuś, tak? <laughs> Także do następnego przyłapania.
Płynnie przechodzę do odcinka z diliżansem. To co tu mogło pójść nie tak? Zobaczcie sami.
Teraz tak, zabezpieczam tu. Nie tym zabezpieczeniem, tylko tym. O, które tu pasuje. Zabezpieczam to. Zabezpieczeniem zabezpieczam. Jak ty żeś to, chłopie, wywiercił? Zabezpieczeniem zabezpieczam. O. Jak ty żeś to, chłopie, wywiercił, że teraz ci nie wchodzi ten sworzeń? Ech. Co to się z tym stało się? Zapraszam na jazdę testową.
Nie pojechało za daleko.
Po udanej jeździe testowej czas na magnes.
Dobra, wy jesteście na szelkach, mam magnes. Na plecy plecak. Rękawiczki zaraz wpadają na ręce. Biorę jeden kubeł, wziąłem dwa, bo to akurat do kasterki wchodzą dwa kubły. Wezmę na razie jeden. Nie mam daleko iść, bo rower się glebnie zaraz. Ale obalił się, niech leży. Dobra, mam kubeł. Ciekaw jestem, czy ten, kto wrzucał te gwoździe tu, bo ja podejrzewam, że to z popiołem leciały te gwoździe. No ale mniejsza z tym. Ciekaw jestem, czy ten ktoś pomyślał sobie, wrzucając te gwoździe tutaj, że przyjdzie kiedyś jakiś wariat z magnesem neodymowym <laughs> i będzie te gwoździe wyciągał wszystkie. <laughs> Podejrzewam, że nie. Nie śniło mu się to nawet. <laughs> Dobra, do następnego przyłapania. Włączam się, mam jakąś taką blachę. Nie wiem, co to jest. I to jest tak zwany kotlet w panierce. Na pewno. Mam Pręcisława. I z liścia w twarz dostałem przed chwilą. Bo stoję pod drzewem. Jest Pręcisław.
Po otrzeźwiającym liściu czas coś naprawić.
Wiecie co? Wydaje mi się, że to naprawiłem. Tak, stwierdziłem, że tu jakoś słabo tak dolega i dlatego to wyskaki-, wyskakiwało, bo trochę do góry szło. I dlatego zrobiłem taką blaszkę. Tam parę metod prób i błędów było. Ona jest... O, już się ubrudziłem. Właśnie. Parę metod prób i błędów było. Ta blaszka jest tu grubsza, tu jest cieńsza. Tu ją wkładam pod to i tu w tym miejscu dociska. Tutaj, tu ją głębiej dopycham do końca do tej śrubki, żeby nie miała możliwości tańczenia i wtedy dokręcam tą śrubkę, czyli tą blaszkę dociskam. Wtedy ona dociska to i to działa.
Po tańcu z blaszką i umyciu rąk czas na unboxing.
Telefon tu przykręcę i będą fajne ujęcia z warsztatu. Ogólnie ten statyw jest do mikrofonu, ale ja postanowiłem kupić sobie coś Coś takiego.
Po udanych zakupach i prawidłowym skompletowaniu wszystkich elementów, czas na jakiś pozytyw.
Włączam się na chwilę, pokazać wam, co odkryłem. Zobaczcie, to ja mogę wyjąć. <laughs> Ale fajne. Normalnie lepszej drukarki sobie nie mogłem wymarzyć. I mam to na wierzchu i teraz będzie mi łatwiej cokolwiek zrobić. Ja nie wiem, czy ja tych rolek nie zdemontuję po prostu. Ten plastik tu odegnę jakoś delikatnie, żeby go nie urwać. O, wyszedł. I pościągam. Uda mi się to? Wychodzi. Heh. Ale mam super drukarkę. No te drugi to tak nie chcę współpracować za bardzo. Nie chcę współpracować. Tylko ten pierwszy chciał. No dobra, urywamy. Urywamy. Urwany. Tak łatwiej jest urwać, niż jakbym to miał na tym swoim sprzęcie. O, jednak coś jest nie tak. Co poszło nie tak? Może za małe te kółka są. Dobra, wyłączę się, pokombinuję, zaraz jak coś wymyślę, to wam powiem.
Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście oglądając moje wpadki. Zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrypcji i wszystkiego najlepszego w nowym roku. Do zobaczenia. Cześć!